Podczas dożynek gminnych w największej terytorialnie gminie na Podkarpaciu. Przekazując na ręce pana burmistrza bochen chleba, owoc tegorocznych zbiorów zbóż, życzylibyśmy sobie, aby każde kolejne zbiory nie były gorsze od tegorocznych, a zawód rolnika był jeszcze bardziej doceniony, bo przecież to jeden z najstarszych zawodów świata. Panie burmistrzu, teraz wspólnie z panem podzielimy tym chlebem wszystkich naszych gości i chcielibyśmy, aby tego chleba do podziału nigdy nie zabrakło. Zarówno nam, rolnikom, jak i panu gospodarzowi gminy. Proszę przyjąć ten chleb ze staropolskim zwyczajem. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Ustrzyki Dolne.